Cześć kochani, dzisiaj witam Was pysznymi śliweczkami. Będziemy z nich robić knedle ze śliwkami. A do naszych knedli będzie nam potrzebne ziemniaki. Ja już mam tutaj ugotowane, wcześniej sobie ugotowałam. Muszą być zimne przede wszystkim, bardzo zimne do knedli. Będę je przepuszczać przez maszynkę i do tego potrzebujemy mąkę pszenną, troszkę mąki ziemniaczanej oraz jajko. Teraz przepuszczę nasze ziemniaki przez maszynkę. Ziemniaki mamy już przemielone. Pamiętajcie, że ziemniaki do knedli najlepiej gotować dzień wcześniej, bo nie mogą być ani odrobinę lekko ciepłe. Bo jak dodamy mąkę pszenną, to nam będą się robić takie bardzo rzadkie ciasto. Do naszych ziemniaków przesiejemy sobie teraz 200 gram mąki pszennej. Najlepiej przesiać przez sitko. Tu mam odmierzone 2 łyżki mąki ziemniaczanej. Też ją sobie przesieję. Do tego wbijamy 2 jajka. Ziemniaki miałam już ugotowane w osolonej wodzie, więc nie będę dodawać tutaj soli, ale możemy też ugotować ziemniaki bez soli, jak to wtedy dodajemy odrobinę do ciasta. Nie powiedziałam Wam, że ziemniaków było kilogram już ugotowanych.
Ziemniaki również możemy sobie przycisnąć przez praskę, ale wtedy przyciskamy, jak one są gorące i dopiero później muszą się ochłodzić i dopiero wtedy nadają się do zrobienia ciasta. Ja kiedyś robiłam ziemniaki przez praskę zimne i niestety połamałam praskę, bo były bardzo twarde. Więc teraz gotuję i robię przez maszynkę. I tak jest najbezpieczniej. Dość szybko zagniatamy ciasto i jak już będzie zagniecione, to odstawię je na chwilę i przygotuję sobie śliwki. Ciasto już mam wyrobione. Jak widzicie, jest takie niezbyt bardzo gęste, więc dołożę sobie tak z łyżkę mąki, tak tylko troszeczkę, bo one nie może być zbyt twarde być, bo wtedy będą te kluski po prostu twarde, a tak mięciutkie i puszyste będą. Ciasto wyrobione, odstawiam je na chwilę i przygotujemy sobie śliwki. Śliwki mam już umyte, teraz sobie je wypestkujemy tak na pół, wyciągamy pestki i takie nie do końca przerwane odkładamy sobie na bok. Przygotowałam sobie tak z 20 śliweczek. Resztę jak będę potrzebować, to po prostu sobie wypestkuję. Teraz do miseczki sypię 2-3 łyżeczki cukru trzcinowego, do tego odrobinę cynamonu. Wymieszamy sobie i taki cukier będę dodawać do każdej jednej śliweczki. Oczywiście jak ktoś nie lubi cynamonu, to może tę czynność ominąć.
Już mamy wszystko przygotowane. Teraz nie wzięłam sobie stolnicy do naszej oazy, więc będę robić to na blacie. Mąkę podsypię. Wyłożę odrobinę ciasta. Jak widzicie, jest dość miękkie, ale jak podsypiemy sobie trochę mąki, to będzie idealne. W międzyczasie postawiłam sobie już wodę na kluski. Sobie mąką podsypię i formujemy sobie wałek naszego ciasta. O! I teraz tak mniej więcej z 2 cm formujemy takie kółeczka do każdej jednej naszej śliweczki. Wsypujemy odrobinę cukru trzcinowego z cynamonem. Widzicie? Zamykamy i wkładamy do naszego ciasta. Teraz wszystko musimy dobrze zamknąć. Formujemy ciasto. Z ciasta taką kulkę. I już jest pierwszy knedelek gotowy. Zobaczcie. Na tą deskę też sobie dam trochę mąki i tak będę przygotowywać wszystkie knedle. I odkrawamy kawałek ciasta. Robimy placuszek. Do śliweczki odrobinę cukru. Wkładamy i formujemy knedla. O, i gotowe. I tak zrobię teraz sobie wszystkie kluski.
Moi drodzy, już zrobiłam wszystkie knedle. Wyszło mi ich 21 sztuk. Jak widzicie, cukru jeszcze zostało. To było naprawdę odrobinkę dawane do każdej śliwki. Teraz będziemy je gotować. Woda nam się już zagotowała. Teraz sobie ją posolimy taką jedną łyżeczkę i będziemy wrzucać nasze knedle delikatnie. Za chwilę je sobie przemieszam delikatnie i od chwili wypłynięcia będziemy gotować tak około 5 minut na delikatnej, gotującej się wodzie. I teraz czekamy, aż wpłyną. W czasie, gdy gotują się nam kluski, to podsmażymy sobie masło. Tak mniej więcej 1/4 masła na patelnię. I teraz będziemy smażyć. Nasze kluski, jak widzicie, już wypłynęły i teraz na takiej delikatnie gotującej się wodzie muszą się gotować 5 minut. A tu nam smażymy masło, aż się pięknie zrumieni. Nasze masło już będę wyłączać, bo dojdzie od gorącej patelni, żeby nam się nie przypaliło. Zobaczcie, jakie już jest piękne, rumiane. Bardzo ładnie już pachnie orzechowo. To już odstawiamy i za chwileczkę będę wyciągać nasze kluski. Nasze kluski czas wyciągnąć. Dobrze sobie je odcedzimy.
Jak widzicie, jedna kluseczka nam niestety pękła, ale się nie przejmujemy tym. Będzie równie dobra jak te zamknięte. Polewamy sobie teraz naszym smażonym masłem. Posypiemy naszym cukrem trzcinowym z cynamonem. I nasze kluski są już gotowe. Pyszne, delikatne. Coś pysznego. I tym akcentem chciałam się z Wami pożegnać. Ja później sobie ugotuję resztę klusek. Namawiam do zrobienia sobie takich pyszności. Dziękuję ślicznie. Cześć.